Do mojej bohaterki dojadę tylko tak. Nareszcie, po tylu latach dotarłam na prawdziwy kraniec świata. Wiecie, co w tutejszym języku znaczy Jamal? Kraniec świata. Półwysep Jamalski. Największy zbiornik gazu. Jedno z najpilniej strzeżonych miejsc na świecie. Żyją tu ludy koczownicze, Chantowie i Nieńcy. Od wieków wędrują po tundrze za swoimi stadami reniferów. Nie jest łatwo tu dotrzeć. No zdrawstwujcie!
Dzień dobry.
Zdrawstwujcie!
Zapraszam.
Меня зовут Ульяна, а мужа зовут Иван Веллинга.
Mam na imię Uliana, a mój mąż Iwan. Mamy 10 dzieci.
У нас в семье 10 детей. У нас женщины, как обычно, занимаются хозяйством, готовят пищу и одежду, а вот у нас мужчины занимаются, они вот оленей пасут.
U nas kobiety zajmują się gospodarstwem, gotują i szyją. Mężczyźni natomiast wypasają renifery.
Угу. Это олени шкур.
One są z reniferowej skóry.
Ale cudne! Zobaczcie, maleńkie buciki z renifera. Śliczne!
Олени дают тепла, олени вот дают пищу, одежду.
Renifery dają nam życie, są źródłem jedzenia, robimy też z nich ubrania.
Оленеводов это все.
Renifery są dla nas wszystkim.
Bardzo chciałam coś ugotować albo chociaż pomóc w kuchni, ale okazało się, że to obraza dla gospodyni, że jestem gościem i koniec. No więc została mi rola opiekunki do dziecka. Ops.
Я всех детей родила в чуме, в тундре.
Wszystkie dzieci urodziłam w czumie.
Ну, в основном тут, видите, тоже ведь нету попасть в город, потому что город далеко, и вот приходится в тундре рожать.
Do miasta nie ma jak dojechać. Za daleko. Trzeba rodzić w tundrze.
Что это?
Co to jest?
Это картошка с жареным мясом, только мясо.
Kartofle z pieczonym mięsem.
Только мясо оленя?
Jecie tylko mięso renifera?
Только.
Tak, a czasami rybę.
Иногда рыба. Но мы на севере живем, да, где полно рыбы и мяса.
Mieszkamy na Syberii, więc mięsa i ryb mamy pod dostatkiem.
Ale w życiu <laughs> nie jadłam tak ostrej musztardy. Wow!
O, очень вкусные.
Przepyszna.
Только женщины приготовят.
Czy tylko kobiety gotują?
Да, только женщины у нас.
Tak, tylko kobiety.
У нас мужчины приезжают, когда они приезжают, чтобы уже все, чтобы уже еда готовая была, чтобы стол накрытый был, покушают и опять на улицу выходят.
Gdy przyjeżdżają mężczyźni, jedzenie musi być już gotowe, a stół nakryty. Jedzą i znów wychodzą na dwór. Tam mają swoją robotę.
У них уже своя там работа, свое, они за оленями постоянно следят.
Wypasają renifery.